Ten świat jest poddany presji czasowej. Wszystko mamy na chwilę. Nawet swoje ciało mam na jakiś czas. I co potem? Jaka moja przyszłość? Robaki w trumnie. <laughs> Więc jedyną, najistotniejszą decyzją, jaką możemy uczynić na ziemi, to odnaleźć niebo. Bóg przygarnął każdego z nas dzisiaj tutaj na tą świętą liturgię, aby dać nam swoje słowo o tym, że On zmartwychwstał. A skoro zmartwychwstał, to że Bóg żyje, że Jezus Chrystus żyje i skoro żyje, to mogę się z Nim dziś spotkać. Mogę Go dziś doświadczyć. O tak. Nawet dziś, może szczególnie dziś, w ten dzień zaduszny, i te wszystkie słowa, które czytamy z tej Księgi Słów Bożych, one pomagają nam właściwie odczytywać znaki, które nam Pan Bóg stawia, ażeby nas nie dotknął żaden lęk, ażebyśmy się nie bali. I Chrystus przychodzi właśnie dziś, żeby dotknąć naszych umysłów, żeby otworzyć nam przez swoje słowo oczy, abyśmy mogli widzieć więcej, abyśmy patrząc widzieli dalej. Bo Bóg przeszedł poza śmierć. Jezus Chrystus żyje. On zmartwychwstał. I jesteśmy dziś na tej Eucharystii ku Jego czci. I On się nam cały daje dziś. Prawdziwy, żywy, osobowy i wcielony Bóg. I to jest dla nas największa radość. Nic lepszego nas na pewno dzisiaj nie spotka, jak ta Eucharystia. I dzisiaj liturgia przypomina, że niebo jest naszym miejscem, że niebo jest naszym celem, że niebo jest naszym przeznaczeniem, bo Bóg jest naszym celem. Więc jedyną, najistotniejszą decyzją, jaką możemy uczynić na ziemi, to odnaleźć niebo. I to nie jest marzenie dzieci. I to nie są fantazje literatów. Tylko to jest życie o intensywności wielkiej, które tak trudno sobie tu wyobrazić. Ale ono jest bardzo interesujące.
To życie, które tutaj prowadzimy, ono po ludzku minie. I choć nikt o swojej śmierci nie myśli tak dosłownie często. Nie, ja nie. Może ten siwy pan przede mną, może ta siwa pani przede mną, ale nie, nie ja. Często nikt poważnie nie myśli o śmierci. Ale wiemy, że ona przyjdzie. I uważam, że śmierć jest wielkim filozofem, który do nas dziś przemawia. O co tak naprawdę chodzi? I może nawet gdyby nie śmierć, nie myślelibyśmy o życiu wiecznym. A niebo jest zamieszkane. Bóg nie jest Bogiem umarłych, ale żywych. Abraham żyje, Mojżesz żyje. Dzięki Jezusowi Chrystusowi. I twoi zmarli też żyją, bo Bóg jest Bogiem żywych. Bo nie może umrzeć ktoś, kto raz otrzymał życie. Bo to nieprawda, że Bóg króluje pośród pustego nieba. O nie. We wczorajszą uroczystość Wszystkich Świętych to sobie przypominaliśmy. Nawet nie dokąd zmierzamy, ale do kogo zmierzamy. Bo człowiek jest istotą niedokończoną, która musi nie tyle czegoś się dorobić, tylko raczej do kogoś dojść. Przecież idziemy na spotkanie. Najpierw z Bogiem, który pragnie nas, nas mieć wokół siebie i tęskni, a potem na spotkanie z naszymi braćmi i siostrami. A ten świat jest poddany presji czasowej. Wszystko mamy na chwilę. Nawet swoje ciało mam na jakiś czas. I co potem? Jaka moja przyszłość? Robaki w trumnie? Wizja marności tego świata wielu doprowadziło do skrajnych porywów. Dlatego Bóg objawia nam poprzez swoje słowo, że skoro On zmartwychwstał, to jest życie i że nasze życie się wcale nie kończy, lecz jedynie się zmienia. Otrzymujemy więc dziś na początek, na pierwsze danie tego posiłku duchowego Księgę Hioba, dziewiętnasty rozdział. Trudne słowa, trudny tekst, ale piękny, w którym Bóg pokazuje się jako Zbawca.
Dziewiętnasty rozdział. Sytuacja na początku jest, w której znalazł się Hiob. Smutna sytuacja. Odwracają się od niego domownicy. Ludzie, których on uważał za bliskich, unikają jego oddechu. Nie są w stanie z nim rozmawiać. On po prostu śmierdzi. Cuchnie, bo jest trędowaty. I on mówi tak, te słowa swoje. Bracia ode mnie uciekli, znajomi stronią ode mnie, najbliżsi zawiedli i domownicy. Zapomnieli mnie goście mego domu. Na sługę wołałem, bez skutku. Me usta musiały go prosić. Żonie mój oddech niemiły i cuchnę własnym dzieciom. Gardzą mną nawet podrostki, szydzą, gdy staram się podnieść. Odrazę wzbudzam u bliskich, nastają na mnie kochani. To mówi Hiob w tym dziewiętnastym rozdziale. Wszyscy się od niego odwracają. Jest trędowaty, więc śmierdzi. Wszystko stracił. Na dodatek jest jeszcze przez swoich bliskich oskarżany. Chyba strasznie nagrzeszyłeś, skoro taki trąd cię spotkał. I w samym środku tego doświadczenia Hiob mówi te słowa, które żeśmy już dzisiaj słyszeli. Lecz ja wiem, WYBAWCA mój żyje. On jest zbawcą, On jest żywym. Mogę Go doświadczyć, mogę spotkać Go. On jest żywym Bogiem. Mój Zbawiciel jest żyjący. Takie słowa mówi. Potem me szczątki skórą odzieję i ciałem swym zobaczę Boga. To właśnie ja Go zobaczę. Moje oczy ujrzą Go. Moje nerki mdleją z tęsknoty. Czyli ja znów będę odziany w ciało. Dzisiaj jestem trędowaty, ale Bóg mi obiecał. Zobaczę Go moimi oczyma. Już wzdycham za Nim. Piękny tekst. I Hiob teraz mówi, że należy to wyryć diamentem na skale. To znaczy, że nie chce, żeby to słowo i to doświadczenie zostało wymazane. Diamentem na skale, to co jest na skale się i jest wyryte, tego nic nie zniszczy. Na skale, nie na pergaminie, ale na skale to będzie wieczne.
Wypisane na skale, diamentem. I nie wiadomo, co by tam się działo, to ten wyryty tekst na skale zostanie na stałe. I w twoim życiu nie wiadomo, co by się z tobą działo i jakiekolwiek doświadczenia by cię nie dotknęły, to masz tę prawdę przed swoimi oczyma. Twój Zbawiciel żyje. Jezus Chrystus zmartwychwstał. Jest przy tobie. On jest twoim wybawcą. I jeżeli nawet nie widzisz Go dziś, jak Hiob, ale zobaczysz Go w życiu wiecznym. I Bóg to, cię, to ci dziś obiecuje w tej księdze Hioba. Zło nie zawsze będzie triumfujące. Bóg weźmie cię w obronę. Nasz Bóg żyje. I to na wieki wieków. I to przypomina nam dzisiaj liturgia tego dnia zadusznego. Kiedy idziemy na cmentarz i nie musimy tam płakać. Bóg daje nam nadzieję. Jest życie wieczne. I to zapisał w księdze na skale. Zapisał te słowa, wyrył na skale. Żeby dla mnie i dla ciebie właśnie te słowa Hioba były nieustannym odniesieniem. Nieustannym. Że wybawca twój żyje. Mój wybawca żyje. Na ziemi wystąpi jako ostatni. Słowa jak muzyka. Choć ten, kto je komponował, był w strasznej, cuchnącej biedzie. Ale Hiob ma rację. Nadzieję trzeba wyryć na skale, diamentem. I to jest nadzieja. To jest nadzieja. Tego nie mógł Sartre pojąć i tego nie mógł Nietzsche pojąć. Egzystencjaliści, którzy pisali: Bóg umarł, alleluja, nie żyje. Tak Sartre pisał w swojej sztuce. Ale to słowo jest tylko na pergaminie. I umarł beznadziejnie. A ta nadzieja, która jest ze słowa, który jest życiem, ze Słowa Bożego, przynosi nam nadzieję i przemawia. I tego Sartre nie mógł zrozumieć, że chrześcijanie mają nadzieję.
Kiedy byśmy otworzyli sobie hebrajski tekst, to byśmy mogli tutaj słowa przetłumaczyć tak. Bo Hiob mówi, lecz ja wiem, Odkupiciel mój żyje, na ziemi wystąpi jako ostatni. A dosłownie może by przetłumaczyć, że Odkupiciel mój żyje i w ostateczny dzień stanie nad prochem. Nie na ziemi, nad prochem. Właśnie tak, nie na ziemi, nie tylko na ziemi, nad prochem. Bo to słowo hebrajskie pochodzi od słowa być szarym prochem. Tylko to znaczy proch. Właśnie nie na ziemi, tylko nad prochem. I ta intuicja piękna jest, że ostatni głos należy do Boga. I nie tylko tu na ziemi, że to Bóg zostanie jako ostatni, więc niepokonany, czyli mocniejszy niż wszystko, niż zło, niż cierpienie, niż trąd, niż nowotwór, niż śmierć, niż pokusy i grzech. Jest nadzieja dla nas wszystkich w tym okrzyku Hioba, wyrytym na skale diamentem, że do Boga będzie należało ostatnie słowo, nie tylko w dziejach świata, ale też w dziejach prochu, czyli w moich dziejach i w Twoich dziejach, w Twoim i moim życiu, w życiu każdego z nas. Bo Bóg z prochu ulepił człowieka. Z prochu. I stanie nad tym prochem, stanie nad tobą i stanie w dniu zmartwychwstania ciał nad twoim grobem, jako twój wybawca. I wiesz, co się stanie? Ty wstaniesz z trumny, wstaniesz z grobu. Będzie zmartwychwstanie ciał. Dzięki temu, że On, Chrystus, umarł i zmartwychwstał i jest wybawicielem. Stanie nie, nie tylko nad ziemią, stanie nad twoim prochem, jako twój najbliższy, jako twój Bóg, który chce cię wyrwać z niewoli grzechu i zła, a przede wszystkim śmierci. I to jest dobra nowina, że Bóg przyznaje się do pokrewieństwa z prochem, bo lepił nas z prochu ziemi, ale na swoje podobieństwo i na swój obraz każdego z nas. I w ten proch tchnął ducha swojego i sprawił, żeśmy ożyli.
Bóg jest wybawcą. Więc my nie tylko wspominamy, że Jezus Chrystus był, powstał z martwych, tak? Ale mamy pewność, że ten sam Bóg, który wtedy umierał na krzyżu, jak dzisiaj mamy w Ewangelii, jako udręczony Jezus, że ten sam Bóg, Ojciec, wydobył go z grobu i dzisiaj przychodzi, żeby zrobić to samo w twoim i moim życiu. I to jest to, co nam chce dać sobą. Kontakt z sobą samym, zmartwychwstałym, relacja z kimś, kto żyje, kto zwyciężył śmierć, kto wygrał, kto zmartwychwstał. Pamiętam, yy, kiedy ktoś umiera, to się pisze, właśnie testament jednego z księży proboszczów. Jedno zdanie z tego, <laughs> posłuchajcie, piękny. Pierwszą moją prośbą jest, aby dzień mojej śmierci nie był w żaden sposób dniem rozpaczy i bólu. Bardzo pragnąłem tego dnia. I jest to momentem, od którego rozpocznę swoje prawdziwe życie u Bogu naszego, u boku naszego Ojca. Więc ktoś powie, czy jest to możliwe, żeby iść na cmentarz i się cieszyć? Czy jest możliwe, żeby smutne uroczystości pogrzebowe zamieniły się w świętowanie narodzin dla nieba? Skoro Jezus żyje, twoja babcia też żyje, zmarła. I twój dziadek umarły też żyje. I twój tato też żyje. I twoja mama, która odeszła, też żyje. I może co najtragiczniejsze w ludzkim losie, może masz swoje dzieci na cmentarzu. Jeżeli masz dziecko na cmentarzu, ale wiedz, że ono też żyje. Są obecni duchem. Ich oblicza nie są smutne, tylko radosne, bo, poko- bo kochają. Więc nie mówmy, że oni byli. Oni są. Nie odeszli, stali się nawet może bardziej obecni. Tak naprawdę tam na cmentarzu są tylko ciała. Tylko ciała, ale oni są dalej i żyją. I to jest to, co wypełnia naszą pustkę. Bo nad grobem przecież można wielbić Boga. Przecież nad, nad grobem należy wielbić Boga. Bo cmentarz to miejsce snu. Więc dla mnie pogrzeb to jest wielki znak nadziei. Na niebo, na życie. Bo to życie tu się nie kończy. Więc możemy iść dziś na cmentarz i wrócić do domu przemienieni.
Przemienieni. Więc może Pan, Pan Bóg bardzo pragnie, żeby to dzisiejsze wspomnienie i przebywanie na cmentarzu było może punktem zwrotnym w naszym życiu. Umierający pod gradem kamieni Szczepan wołał: widzę niebo otwarte. Wracając z cmentarza, możemy też powiedzieć, chociażby w dzień pogrzebu drogiego nam człowieka, dziś niebo jest otwarte. W dniu pogrzebu świętego Jana Pawła drugiego wiatr zamknął księgę, ale otworzył mu niebo. Pan nad waszymi i moimi zmarłymi zamknął księgę życia ziemskiego, ale otworzył im całe niebo, bo niebo jest zamieszkane i Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żyje, żywych. I skoro On zmartwychwstał, to wszyscy życia możemy doświadczyć w Chrystusie Jezusie, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.